Dzisiaj trochę się może poruszamy, a może porozmawiamy o seksie, no ale seks to zdrowie, więc też fajnie mieć dobrą kondycję. Moją gościnią jest Mariola Bojarska-Ferenc, dziennikarka, trenerka gimnastyki artystycznej. Dzień dobry, Mariolu, witam cię.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. To co, chcesz się ruszać, czy o seksie, czy o czym?
No właśnie, no seks jest związany z poruszaniem się, prawda? Za chwilę powiemy naszym widzom, dlaczego o tym seksie będziemy w ogóle rozmawiać, ale najpierw chciałam um, ciebie zapytać, czy bardziej jesteś dziennikarką, czy trenerką gimnastyki artystycznej?
No nie, no, trenerką gimnastyki to nie jestem już w ogóle, bo to jest mój oczywiście zawód, ale nigdy go nie uprawiałam, bo tak naprawdę po studiach rozpoczęłam swoją pracę w telewizji i w radio.
Mhm.
No i tak trwam do dziś, czyli ponad trzydzieści pięć lat, właściwie trzydzieści pięć lat w tym roku obchodzę taką rocznicę takiej prawdziwej pracy dziennikarskiej, kiedy rozpoczynałam swoje duże projekty, kiedy poczułam, że tak naprawdę jestem w tym zawodzie.
Mhm. Czyli trzydzieści pięć lat temu to był bardzo twój dobry czas, no bo zaczęłaś pracę w zawodzie dziennikarki i również związałaś się ze swoim mężem, bo trzydziestopięciolecie mniej więcej obchodzicie chyba, tak?
No tak, tak. On już mnie um, oglądał, bym powiedziała, przez ekran i wtedy bardzo się starałam i popisywałam się <laughs> dla niego, żeby być taka dobra, żeby mnie zauważył i pamiętam, że wtedy nawet popełniłam no, w pewnym sensie błąd polityczny, no bo to był taki czas zimowy. Ja pracowałam w redakcji sportowej, nie było wtedy żadnej ślizgawki, no ja uważałam, że ślizgawki dla dzieci w tym czasie zimowym powinny być. No i zrobiłam <laughs> o tym taki materiał filmowy. W związku z moim materiałem poleciał jakiś szef Domu Kultury, <laughs> czyli stracił stanowisko. No i gdziekolwiek się nie pojawiałam na różnego rodzaju imprezach, to on wskazywał palcami, to ta, to ta, to ta. Ja zrobiłam to <laughs> niewinnie i przez przypadek nie zdawałam sobie sprawy z konsekwencji, jakie ktoś będzie miał. No zrobiłam szczery po prostu materiał. Ślizgawek nie było. <laughs>
No proszę bardzo, jakie tutaj się dowiadujemy, jakie kulisy początków twojej pracy, no ale tak sobie myślę, że w takim razie ta miłość uskrzydla, no bo i miłość powoduje dobre rzeczy w naszym życiu, jest takim fundamentem, no bo też mówisz, że popisywałaś się wtedy, starałaś się jak najlepiej wypaść, no bo chcemy w oczach ukochanego wypaść jak najlepiej, no zwłaszcza na początku, zakładamy tę taką maskę.
Wiesz, ja ciągle chcę wypaść jak najlepiej. Ja mam to do teraz.
Miłość jest takim fundamentem?
Tak, jest takim fundamentem. To był wtedy też czas, muszę powiedzieć, kiedy nagrywałam swoją pierwszą płytę wideo Kalanetics i wtedy wówczas zachęcił mnie też do, do, tej, do nagrania tej płyty mój narzeczony, ów, ówczesny, a dzisiejszy mąż Rysiek, bo ja już tak jak tak naprawdę miałam dość pokazywania się w kostiumie. Wydawało mi się, że skoro byłam właśnie tą gimnastyczką artystyczną od siódmego roku życia, właściwie byłam w tym kostiumie gimnastycznym, potem studiowałam w Akademii Wychowania Fizycznego, więc również ten kostium gimnastyczny mi towarzyszył. To po studiach tak naprawdę chciałam zrzucić ten kostium i być taką prawdziwą dziennikarką. W redakcji sportowej oczywiście kom- byłam komentatorem też gimnastyki artystycznej, komentowałam Mistrzostwa Europy, świata, więc studio olimpijskie prowadziłam z Tomkiem Lisem, więc to były bardzo fajne czasy. I, i tak jakoś chciałam odciąć ten kostium. A mój mąż powiedział wówczas, kiedy ten Kalanetics zaczął być modny na świecie, a głównie w Londynie, no bo wylansowała go Calan Pinkney, no i księżniczki oczywiście angielskie ćwiczyły razem z nią, księżniczka Fergie, i powiedział, słuchaj, no, no musisz to zrobić, bo to jest absolutny hit. I kiedy to zrobiłam, okazało się, że miał rację. Zostało sprzedanych aż trzy miliony płyt, trzy miliony gazet i byłam pierwszą osobą zatrudnioną wówczas w magazynie Twój Styl, który powstawał. I właśnie te ćwiczenia były takim dodatkiem przed powstaniem magazynu Twój Styl, jako um, taka gazetka, która no, była wprowadzeniem, krótko mówiąc, już ten wielki świat magazynowy, no bo to był przecież um, magazyn, no tak jak dzisiejszy Vogue, prawda, nic wtedy w Polsce nie było, więc to był pierwszy taki fajny dla kobiet magazyn kolorowy.
Mm. Tak słucham tego, co mówisz i powiedziałaś, że chciałaś wyskoczyć z tych kostiumów kąpielowych. Swoim ciałem mogłaś się chwalić. W nieskończoność w zasadzie mogłabyś wrzucać jakieś zdjęcia. Nie było wtedy Instagrama, no więc nie wiem, gdzie byś te zdjęcia wrzucała, no ale gdzieś tam one by na pewno były publikowane w różnych magazynach kobiecych.
No właśnie.
Ty chciałaś być traktowana bardziej poważnie i zastanawiam mnie, bo to były też czasy, kiedy kobiety... Kobiet nie traktowało się aż tak poważnie jak teraz. No miały, miały kobiety ciężej, żeby się wykazać, że coś umieją osiągnąć, że mają również mózg, że nadają się do wykonywania różnych zawodów. Więc czy to było trudne, żeby wyskoczyć z tego kostiumu w cudzysłowie kąpielowego i zostać dziennikarką?
Oczywiście było bardzo trudno, ponieważ tak, dlatego że kiedy ja przyszłam do redakcji sportowej, to również byłam postrzegana poprzez te moje gimnastyczne, bym powiedziała, wyskoki i musiałam się bardzo dużo napracować, żeby Być uznaną za taką prawdziwą dziennikarkę.
Mając takie ciało, prawda?
Ja zawsze starałam się do moich kolegów podchodzić z dystansem. Pamiętajcie, że byłam jedyna, a ich trzydziestu, więc nie było łatwo. Też chociażby w takich kontaktach, no bo nie mogłam się dać sprowokować. Żaden z nich nie mógł zostać przecież moim narzeczonym czy chłopakiem, bo byłoby to bardzo źle odbierane. Więc starałam się być takim ich trzydziestym pierwszym kumplem. Bardzo mnie w tym wspierał i Darek Szpakowski, i Włodek Szaranowicz. Włodek Szaranowicz zresztą później został świadkiem <laughs> na moim ślubie. I bardzo miałam fajny kontakt z mężczyznami, muszę powiedzieć, ale potem jednak doszłam do wniosku, że ten kostium poprzez właśnie ten Callanetics, no, no jednak jest potrzebny, ponieważ w Polsce nikt nie wie, czym tak naprawdę jest fitness, ale ja też tak do końca nie wiedziałam, bo wtedy znaliśmy tylko płyty Jane Fondy i tak naprawdę nic więcej o tym fitnessie nie wiedzieliśmy. Więc ja oczywiście, żeby być właśnie potraktowana poważnie, odnalazłam dwie największe amerykańskie organizacje, które zajmowały się promocją zdrowia, fitnessu i zaczęłam regularnie jeździć tam na kongresy. I kiedy przyjeżdżałam, to pamiętam w drugim programie telewizji robiono ze mną ogromne, duże wywiady, no bo przyjechała, prawda, z Ameryki i tak dalej. Nina Terentiew wówczas powierzyła mi mój program fitnessowy, gdzie zaczęłam zapraszać te gwiazdy z Ameryki. Na początku było to dość śmieszne, ponieważ oni przyjeżdżali do małego kraju, więc troszeczkę się bali, obawiali, czy ja im zapłacę i tak dalej, gdzie będą te nagrania, czy w nich <laughs> jakichś piwnicach. A ja zapraszałam ich jak Celine Dion do wspaniałych pałaców polskich. Zwiedzaliśmy pałace właściwie w całej Polsce, bo one były dostępne finansowo do, do wynajęcia, do, do takich nagrań i było to piękne pokazanie fitnessu w zderzeniu ze sztuką, bo ja bardzo kocham sztukę i lubię, kiedy ta sztuka gdzieś mi towarzyszy i nawet właśnie podczas nagrywania takich programów.
Mhm.
Dzień dobry, witam Was serdecznie ze swojego ogródka w cyklu Seks to nie wstyd. No i dzisiaj troszeczkę porozmawiamy o takich romansach wakacyjnych. Takie romanse mogą zdarzyć się i młodej osobie, i dojrzałej osobie. No i Czy warto? No, czy warto trochę poromansować w wakacje? Chcesz?
Słuchaj, Mariolo, bo my tu gadu gadu, a ucieknie nam temat, który zapowiedziałyśmy, czyli seks.
No właśnie.
Seks to nie wstyd, to jest twój nowy projekt, w który się zaangażowałaś. Dlaczego w ogóle taka nazwa seks to nie wstyd? No, chodzi o dojrzałość, bo bardzo często padają takie pytania i w stronę mężczyzn i kobiet skierowane, czy jak wygląda życie seksualne po pięćdziesiątym roku życia, po sześćdziesiątym roku życia?
O Jezu. Oj, przestań.
No to są tak jakieś zaskakujące i dziwne pytania, no jak ma wyglądać, tak?
Dziwne.
No pewnie zależy od człowieka, u każdego inaczej.
No właśnie, to, to są chyba najgorsze pytania, jakie może zadać dziennikarz albo osoba uważająca się za dziennikarza, bo to jest tak, jakbyśmy nie byli na lekcji anatomii, byśmy sobie wyobrażali, że ta część po prostu po pięćdziesiątce czy sześćdziesiątce nie istnieje, nie wiem, zarasta jakąś błoną <laughs> specjalną, już nie ma dostępu, u kobiet, u mężczyzn to w ogóle wszystko siada i tak dalej. Więc ja właściwie odczarowuję ten temat i muszę powiedzieć, że cieszę się, że seks to nie wstyd, Lova i with love, z miłością <laughs> do was. Ten, za ten temat się jak gdyby zabrałam, bo chodzi o to, żeby nie tylko odczarować temat intymności, intymności osób dojrzałych, ale przede wszystkim ja w tym cyklu rozmawiam z lekarzami z różnych dziedzin o zdrowiu, ponieważ jeśli jesteśmy zdrowi, to wiadomo, że to życie intymne jest fajne, a jeśli cokolwiek nam dolega, to tak naprawdę to życie intymne nie może być udane, bo myślimy wtedy o naszych problemach zdrowotnych, a nie o spełnianiu się. I ten projekt, tu muszę się pochwalić, został wyróżniony przez Anię Rubik i Sex D P i Forbes Woman Magazine za to, że właśnie rzetelnie edukujemy i również marka, z którą robię ten projekt Lova, również została wyróżniona, co jest absolutnie sukcesem naszym, ponieważ jesteśmy młodym startupem w tej dziedzinie, a takie wyróżnienie to jest przez wspaniałych ludzi, jurorów, jest naprawdę no, takim dla nas takimi skrzydłami, bym powiedziała, że warto było to robić. I okazało się, że ten temat zyskał duże zainteresowanie też ludzi, ponieważ ludzie krępują się czasami rozmawiać z sobą na te tematy i właśnie
Nawet między sobą w związkach, prawda? Już nawet nie mówię, że tak jak my teraz rozmawiamy, ale w partnerstwie, w małżeństwie nie rozmawiamy o seksie.
absolutnie nie rozmawiamy o tym, co lubimy. Mówimy, jakie kwiaty lubimy, a nie mówimy, co lubimy, jeśli chodzi o intymność, a przecież każdy z nas zmienia się. Te upodobania też się zmieniają na przestrzeni lat i może coś innego nas kręcić. W związku z tym warto o tym po prostu z sobą rozmawiać. Są też różnego rodzaju przeszkody, no chociażby skoro już wspomniałaś o osobach dojrzałych po pięćdziesiątce czy sześćdziesiątce, są to kobiety, które już przechodzą przez okres menopauzy, no i zderzają się z różnymi problemami. Ja jestem też po to, w tym cyklu Seks to nie wstyd, żeby wam pomóc, żeby łagodnie przejść przez okres menopauzy, żeby podpowiedzieć wam, co należy zrobić, jeśli macie różnego rodzaju problemy z intymno- intymnością. No i seksuolodzy, no właściwie nie ma dziedziny, która by się nie znalazła w moim cyklu. Są to lekarze z całej Polski, z którymi się łączę. Ja wybieram naprawdę najlepszych specjalistów w Polsce, żeby przekazać wam jak największą wiedzę.
Super to jest. Jeszcze wydaje mi się, że taki temat tabu, albo nawet nie tabu, ale temat nas stresujący i krępujący, zwłaszcza kobiety, to jest nasze ciało, które z wiekiem się zmienia. Niezależnie od tego, jak nie uprawiamy tego sportu, no to pewnego upływu czasu nie da się oszukać. Jak w swojej głowie przestawić to, żeby się tego ciała nie wstydzić? No bo jak się wstydzimy, to wtedy to życie seksualne też nie sprawia nam przyjemności, prawda? No bo unikamy tego kontaktu z partnerem.
No bardzo ładnie to powiedziałaś, wiesz, po prostu się nie wstydzić, ponieważ musimy sobie zdać sprawę, że po prostu się zmieniamy, że nigdy już nie będziemy tacy sami, że każdy dzień już będzie tylko inny i chodzi o to, żeby na maksa spróbować zatrzymać to, co jest najpiękniejsze, spróbować sobie poradzić z tym, co tutaj nam siada, na przykład z jakąś zmarszczką czy celulitem, który nas denerwuje, ale najgorsze są porównania i mnie denerwuje, że czasami kobiety się niepotrzebnie, co wprowadza ich w kompleksy, porównują z osobami, z dziewczynami młodszymi. Ja zawsze jak patrzę na młodsze dziewczyny, na przykład na ciebie, <laughs> teraz to myślę sobie, ja już taka byłam. <laughs> Ja już taka byłam, doceniam to, że jesteś piękna, fajna i tak dalej. Ja już taka byłam, a teraz ja się chcę cieszyć tym, jaka jestem. No mnie, muszę powiedzieć, tej pewności siebie dodał oczywiście sport, no bo sport naprawdę uczy nas różnych rzeczy na wielu płaszczyznach. Sportowiec nigdy nie ucieka mm. przed sobą, bo musi zawsze walczyć, nie ucieknie przecież ze sceny, nie ucieknie z boiska, musi być do, do końca. I ja też no, no muszę trwać tutaj do końca. Wiem, że też mnie oceniacie przez pryzmat ćwiczeń. Czasami słyszę oczywiście takie fajne rzeczy od panów, ty starucho, daj szansę młodym. I sobie myślę, a ty, gnojku, zamknąłeś swoją mamę w piwnicy, dlatego że ci się zestarzała, nie pokazujesz jej światu, bo się jej wstydzisz.
Ale często też starsze osoby obrażają inne starsze osoby.
To jest obrzydliwe.
Ja nie wiem w ogóle, z czego wynika ta chęć takiej wylania jakiejś złości, jakiejś nienawiści wręcz, ja bym powiedziała, prawda?
Właśnie. Takiego hejtu. Z kompleksów. Ja myślę, że to wynika z kompleksów.
Bo to jest...
Ja myślę, że absolutnie to są kompleksy.
Bardzo ci dziękuję. Mariola Bojarska-Ferenc, to był program Między Gwiazdami Ekstra.
Dziękuję.
Do zobaczenia za dwa tygodnie. Paulina, hej.
Cześć.